Вибачитися перед вами за це, що деякі компанії ганебно продовжують свою діяльність в Росії, що, як і раніше, через Польщу йдуть тисячі вантажівок до Білорусі і далі, що уряд продовжує імпортувати російське вугілля і не може заморозити активи російських олігархів. Таким чином, з непримиренним лицемірством ми продовжуємо, навіть всупереч намірам, фінансувати злочинний режим, який витрачає отримані гроші на вбивство невинних людей.
Witajcie na kanale Prawda Pl. Zachęcam do subskrypcji kanału i obejrzenia playlist, które Was interesują. Przechodzimy do tematu. W Polsce przebywa już 2,5 miliona uchodźców. Prezydent Joe Biden podał Polskę jako przykład państwa, który najlepiej pomaga Ukraińcom. Natomiast niestety nasz marszałek Senatu kłamie w perfidny sposób. Premier Morawiecki powiedział, że ma plan, aby natychmiast wstrzymać import jakichkolwiek surowców, gazu, ropy czy węgla od Rosji i zaprezentuje go w Brukseli. Natomiast niestety do końca tego roku jesteśmy uwiązani umową, że musimy brać gaz z Rosji. Oczywiście przypomnę, że został ten kontrakt podpisany z Rosją za niekorzystną cenę za czasów rządów PO-PSL. Natomiast przypomnijmy, jak wyglądał stosunek do Rosji Polski, kiedy rządziło PO-PSL.
Aby Rosja była ważnym, więcej, aby stała się ważniejszym niż do tej pory partnerem Polski, zarówno w kontekście gospodarczym, ale także politycznym i bezpieczeństwa. Dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest. Żadnej ideologicznej przesłanki, aby mówić kategorycznie nie inwestorom z jakiegokolwiek kraju, także z Rosji.
Zdjęcia pozował z gerem Gazpromu.
Chcemy dialogu z Rosją. Taką, jaką ona jest.
Polski niepodległej. Chcemy Polski europejskiej. Chcemy Polski demokratycznej. I chcemy Polski uczciwej.